Dzień dobry, serdecznie Państwa witamy na dzisiejszej konferencji na gościnnej ziemi bełchatowskiej. Ja się nazywam Magdalena Spólnicka, jestem wiceprzewodniczącą Sejmiku Województwa Łódzkiego. Na dzisiejszej konferencji razem ze mną jest radny Sejmiku Województwa Łódzkiego Jacek Sokalski, starosta bełchatowski Jacek Zatorski i prezydent miasta Bełchatowa pan Patryk Marian. Szanowni Państwo, jesteśmy dzisiaj tutaj u Was w Centrum Energetycznym Polski, żeby poinformować o tym, że nie ma lepszego miejsca do rozmowy o przyszłości Bełchatowa, o transformacji energetycznej powiatu bełchatowskiego, ale także regionu, niż właśnie sam Bełchatów. Dlatego też zdecydowaliśmy jako Sejmik Województwa Łódzkiego oraz Urząd Marszałkowski Województwa Łódzkiego, że już w najbliższy wtorek, 27 stycznia o godzinie 12 odbędzie się sesja nadzwyczajna poświęcona lokalizacji, głównie lokalizacji elektrowni, drugiej elektrowni jądrowej w Polsce, właśnie tutaj w Bełchatowie, w sali widowiskowo-sportowej Kopalni Węgla Brunatnego Bełchatów. Dlaczego zdecydowaliśmy, że to Bełchatów jest tą właściwą lokalizacją, żeby radni, sejmik, Urząd Marszałkowski, Zarząd Urzędu Marszałkowskiego rozmawiali o Bełchatowie właśnie tutaj? Ponieważ uważamy, że sprawa Bełchatowa to nie tylko Bełchatów, ale też nie da się bez lokalnych władz, bez lokalnych liderów opinii publicznej, bez samorządowców, bez mieszkańców, bez podmiotów gospodarczych rozmawiać w sposób odpowiedzialny i świadomy o przyszłości Bełchatowa. Na tej sesji będziemy mówić o mocnych stronach i o atutach, jakie ma Bełchatów, jeśli mówimy o decyzji lokalizacyjnej, między innymi o dobrej infrastrukturze, wykwalifikowanej kadrze. Będziemy też mierzyć się z mitami, które krążą nadal w opinii, w przestrzeni publicznej, a które nie znajdują absolutnie potwierdzenia w badaniach naukowych i raportach przygotowanych między innymi przez spółkę PGE. Mówię tutaj przede wszystkim o warunkach hydrologicznych, czyli o tych rzekomo zbyt małych zasobach wody, która potrzebna jest do budowy i funkcjonowania elektrowni jądrowej oraz o mało korzystnych warunkach sejsmicznych, które też mogą być przeszkodą. Te zarzuty, tak jak powiedziałam wcześniej, absolutnie nie znajdują potwierdzenia we wszystkich badaniach naukowych. I o tym chcemy też właśnie w Bełchatowie rozmawiać, po to, żeby stało się to wiedzą powszechną i trafiło jak najszerzej. Co najważniejsze, jak Państwo tutaj widzicie, tak stoimy jak dzisiaj w takim składzie, Na poziomie Sejmiku Województwa Łódzkiego, a także wszystkich samorządów województwa łódzkiego, które w postaci uchwał intencyjnych wyraziły poparcie dla lokalizacji elektrowni jądrowej w Bełchatowie, jest zgoda polityczna, jest zgoda samorządowa, ale jest też zgoda społeczna, co szalenie ważne, i zgoda ekspercka, bo eksperci też będą mieli swój ważny głos w najbliższy wtorek. Teraz oddaję głos panu radnemu Jackowi Sokalskiemu. O, może tak.
Dzień dobry Państwu. Od wielu tygodni, miesięcy dyskutuje się w aspekcie politycznym, w aspekcie gospodarczym, biznesowym i pewnie tutaj Państwo samorządowcy będą o tym mówić. Ja chciałem wyrazić aspekt moralny. Ja mam takie przeczucie, że jeżeli ja osobiście czy moje pokolenie nie włączy się do tej inicjatywy, to jakiś pociąg odjedzie, my do tego pociągu nie wsiądziemy. Jak nie wsiądziemy, to pewnie stracimy wiele. Powstanie biała plama tutaj w Bełchatowie, ale nie tylko w Bełchatowie, bo jak wiecie Państwo, Bełchatów, ja jestem z Piotrkowa, oddziaływuje na przynajmniej 35 gmin, ale myślę, że oddziaływuje na cały region. Jeżeli nie wsiądziemy do tego pociągu, stracimy wiele. Stąd tutaj zachęcam wszystkich do przyjścia na tą debatę. Samorządowców już zachęcamy i w efekcie mamy tutaj sukcesy, natomiast zachęcam organizacje pozarządowe, zachęcam społeczników, ludzi dobrej inicjatywy, by włączyć się do tej inicjatywy, do tego naszego wspólnego programu. Zapraszam 27 stycznia o godzinie 12 do hali widowiskowo-sportowej na nadzwyczajną sesję Sejmiku Województwa Łódzkiego. Dziękuję.
Pan starosta Jacek Zatorski.
Witam Państwa serdecznie. Gdzie jak nie w Bełchatowie. Bełchatów jest stolicą energetyczną Polski i wierzymy w to, że tą stolicą pozostanie. Wspólnie z Urzędem Marszałkowskim, z Sejmikiem Województwa Łódzkiego, z samorządami z terenu województwa łódzkiego, bo muszę powiedzieć, że szereg samorządów podjęło takie uchwały o wsparciu starań dla lokalizacji drugiej elektrowni atomowej tu w okolicach Bełchatowa, w powiecie bełchatowskim. Wspólnie lobbujemy za tym, żeby ta inwestycja powstała tutaj. No, słowo transformacja przewija się już od dawna, jest odmieniane przez wszystkie przypadki i wiemy, jakie zagrożenia ze sobą ta transformacja niesie. Kończy się niestety, kończą się pokłady węgla i tego się nie da oszukać. W związku z tym muszą być jakieś inne propozycje dla mieszkańców, dla pracowników, którzy tutaj pracują w obrębie elektrowni, kopalni Bełchatów, ale także w otoczeniu, w wielu firmach, spółkach, w otoczeniu tych dużych zakładów, przedsiębiorstw. Cieszy nas, że Sejmik podjął decyzję o tym, żeby taką sesję zwołać tutaj właśnie w Bełchatowie. Bardzo chętnie weźmiemy w tym udział i zapraszamy wszystkich mieszkańców Bełchatowa, powiatu bełchatowskiego do przyjścia. Sesja będzie otwarta. Miejsca zapewniam, że będzie dużo, bo będziemy robić tak jak pan radny Jacek Sokalski powiedział, będzie ona organizowana w hali sportowo-widowiskowej KWB Bełchatów. Także każdy, kto będzie chciał posłuchać, to będzie mógł na tą sesję przyjść. Zapraszam serdecznie wszystkich do udziału w tej sesji.
Pan prezydent Patryk Marjan.
Szanowni Państwo, łączy nas atom i tylko wspólnie możemy powalczyć o przyszłość Bełchatowa, o nowy rozdział w tej pięknej historii miasta Bełchatowa. Rozdział oparty na solidnych fundamentach, takich jak to, że Bełchatów nadal pozostanie stolicą energetyczną Polski, na fundamentach, że mieszkańcy regionu bełchatowskiego nie będą martwić się o miejsca pracy, a praca będzie zagwarantowana właśnie w tych przestrzeniach, w tych obszarach, która jest obecnie. I to jest prawdziwa transformacja i taką transformację walczymy i bardzo dziękuję wszystkim naszym partnerom, którzy wspierają nas w tej wielkiej misji, ponieważ to jest interes nie tylko miasta Bełchatowa, nie tylko regionu bełchatowskiego, ale tak naprawdę całego województwa łódzkiego, ponieważ silny Bełchatów to silne województwo łódzkie. Obecnie Bełchatów jest takim Śląskiem dla Polski. Bełchatów dla województwa łódzkiego jest tym, czym jest Śląsk dla Polski, dlatego bardzo dziękuję za tą inicjatywę, bardzo dziękuję za to zaangażowanie przedstawicieli województwa łódzkiego, ponieważ łódzkie to nasz wspólny mianownik i razem walczymy o to, żeby właśnie nasze województwo było najlepszym miejscem do życia, do rozwoju, ale i również miało strategiczne znaczenie, jeżeli chodzi o kwestie energetyczne. Nadzwyczajna sesja Sejmiku Województwa Łódzkiego to bardzo prestiżowe i bardzo wyjątkowe wydarzenie. Cieszymy się, że odbędzie się w mieście Bełchatów. Cieszymy się, że jedynym punktem tej dyskusji będzie tak strategiczna kwestia jak dyskusja na temat drugiej lokalizacji energetyki jądrowej właśnie w Polsce. Warto nadmienić, że jesteśmy też w kluczowym okresie, ponieważ według deklaracji Ministerstwa Energii w pierwszym kwartale 2026 roku ma nastąpić aktualizacja programu polskiej energetyki jądrowej, w której właśnie ma być wpisana druga lokalizacja i walczymy o to, żeby to był region bełchatowski.
Jesteśmy jedną drużyną dla Atomu. Bardzo się cieszę, że mamy wszystkie szczebla samorządu, od gminnego po powiatowy i wojewódzki. Walczymy o to, żeby ten wielki projekt, projekt na miarę XXI wieku właśnie był zlokalizowany w Bełchatowie, ponieważ jesteśmy do tego gotowi, ponieważ mamy sieć elektroenergetyczną, ponieważ pod kątem społecznym jest to akceptowalne i wszystkie szczeble samorządu bardzo mocno o to zabiegają. Bardzo dziękuję dzisiaj naszym gościom za to, że wspierają nas w tym całym procesie, że są dzisiaj właśnie w Bełchatowie. Jestem za to im ogromnie wdzięczny. A Państwa zapraszam 27 o godzinie 12 na halę sportową. To naprawdę będzie wydarzenie, w którym każdy będzie mógł zapytać, zabrać głos, jak i również wysłuchać dyskusji na ten temat po to, żeby pokazać, że jesteśmy przygotowani, jesteśmy gotowi i walczymy o to, żeby drugi wielkoskalowy projekt jądrowy miał miejsce właśnie w Bełchatowie. Bardzo dziękuję za uwagę. I czy mają Państwo jakieś pytania?
To może zanim pojawią się pytania, jeszcze tylko dwa słowa. Tak jak wspominał pan prezydent, pan starosta i pan radny Sokalski, to szalenie ważny czas dla Bełchatowa, ale też dla województwa łódzkiego i dla regionu, ponieważ to nie tylko strategiczna decyzja o lokalizacji drugiej elektrowni jądrowej. Mamy nadzieję, że ona zapadnie jeszcze w tym roku i będzie to decyzja dobra dla Bełchatowa, ale to też ogromny skok rozwojowy, kolej dużych prędkości czy Port Polska. To wszystko ogromne szanse dla rozwoju Bełchatowa, powiatu bełchatowskiego i regionu łódzkiego. Dlatego wszystkie ręce na pokład. Jeżeli mają Państwo pytania, bardzo prosimy.
Może ja zacznę. Drodzy Państwo, bo jakiś czas temu władze PG mówiły o tym, że mają być kolejne badania, analizy tutaj lokalizacji bełchatowskiej. Czy Państwo macie jakieś sygnały ze strony PG? Na jakim etapie są te badania? Czy coś więcej wiadomo? Bo wcześniej było powiedziane, że były jakby archiwalne dane analizowane. Teraz na bieżąco miały być jakieś odwierty i tak dalej. Czy coś więcej wiadomo na ten temat?
Wstępne badania wykazują, że z mojej wiedzy wynika, że są warunki, spełniamy te warunki, które są konieczne do lokalizacji elektrowni jądrowej na terenie powiatu bełchatowskiego w okolicach istniejącej obecnie elektrowni. To nie będzie dokładnie to samo miejsce, ale i warunki hydrologiczne, i sejsmologiczne, geologiczne. To są wstępne badania, tak jak podkreśliłem, powołane zostało konsorcjum, które te badania wykonuje. One będą trwały jeszcze około roku, podejrzewam, i dopiero będzie pełny raport z tych badań i szczegółowe dane.
Z całą pewnością na sesji właśnie we wtorek będą eksperci mówili o tych badaniach, które zostały już wykonane i o wnioskach, o których na tym etapie można już mówić. Z naszej wiedzy wynika, że te wszystkie wnioski są korzystne dla Bełchatowa i z całą pewnością również podważają te raporty, które były wcześniej opublikowane, a z których wynikało, że ta sytuacja hydrologiczna i sejsmologiczna może być nie do końca korzystna.
Jeszcze drugie pytanie, bo jak wiadomo, no, decyzja należy do władz centralnych. Czy podczas tej debaty również będzie ktoś z ramienia rządu, władz PG?
Tak, zostały skierowane przez nas zaproszenia między innymi do ministra energii, z racji tego, że wtorek jest dniem, w którym odbywa się Rada Ministrów. Wszyscy ministrowie konstytucyjni będą na Radzie Ministrów, natomiast mamy potwierdzoną obecność dyrektora departamentu zajmującego się energetyką jądrową, a więc jak najbardziej osoby kompetentnej i właściwej do odpowiadania na pytania oraz udzielania wszelkich informacji na temat związany z energetyką, transformacją. Nie wiem, czy jeszcze z lokalizacją, ale tutaj chciałabym odnieść się i przypomnieć słowa premiera Donalda Tuska, które padły w Piotrkowie kilka miesięcy temu i który zapewniał, że jeżeli decyzja o drugiej elektrowni jądrowej zapadnie, to będzie to właśnie Bełchatów. Trzymamy pana premiera za słowo, ale też trzymamy rękę na pulsie, więc tak jak już wszyscy moi szanowni koledzy powiedzieli, zapraszamy nie tylko do wysłuchania, ale też do udziału w dyskusji, w debacie we wtorek.